Słuchajcie, jestem w Muzeum Nauki i oprócz tego, że nagrywałem już samoloty, to jest tu kolejna bardzo fajna atrakcja. Oprócz tego, że tych atrakcji jest naprawdę bardzo dużo. Tyle może atrakcji, co eksponatów, ale są to takie eksponaty tutaj w tym momencie, które bardziej pasują do tematyki kanału i mimo tego, że jest tu spory tłok dzisiaj, spróbuję wam coś nagrać, bo jest tutaj sporo maszyn parowych. Maszyny parowe, jak wiadomo, są to sprzęty dosyć dużych rozmiarów. Tutaj różnego rodzaju konstrukcje, jeszcze drewniano-metalowe, bardzo archaiczne. Koła zębate, z tego co widzę, są drewniane. No i tutaj kolejna maszyna, na której bardzo dokładnie już w tym momencie widać, że te zęby na kole są drewniane. Samo koło jest metalowe, jest skręcane, ale zęby w tym kole są drewniane. Fantastyczne, archaiczne rozwiązania. Kapitalnie to dzisiaj wygląda. Takie porównanie do tego, jak wygląda dzisiejszy świat, jak wygląda dzisiejsza mechanika, do tego, jak to było kiedyś, no to jest coś wspaniałego. I tutaj ogrom kolejnej konstrukcji na tle człowieka. Jest to naprawdę bardzo, bardzo duże. No myślę, że w momencie, kiedy to wszystko było wprawiane w ruch, no to musiało robić niesamowite wrażenie. I zobaczcie, tutaj z drugiej strony kocioł. Jest to wszystko razem połączone. Kocioł metalowy, obmurowany cegłą. Nawet jako eksponaty pięknie. Mamy tutaj jeszcze węgiel, łopatę. Wszystko było jasne. I ciąg dalszy tych wspaniałych konstrukcji. Zaraz pokażę Wam, jak pracowała maszyna parowa. I zobaczcie, jest tu właśnie wprawiona w ruch maszyna parowa. Fantastycznie to wygląda. No więc tak to wygląda, jeśli chodzi o maszyny parowe. Bardzo ciekawe muzeum. Co prawda trzeba by mieć naprawdę masę czasu, żeby to wszystko dokładnie obejrzeć. Silniki samolotowe robią fantastyczne wrażenie. Same samoloty także. Jest to w innej części W innym filmie po prostu podzieliłem to na dwie części, a tutaj macie maszyny parowe, które też są bliskie moim zainteresowaniom, a przede wszystkim zainteresowaniem mojego syna, który uwielbia maszyny parowe, przede wszystkim pociągi parowe, parowce, lokomotywy parowe, przepraszam. Dobra, na tym kończymy to kolejne wystąpienie. Zapraszam Was serdecznie na kanał, zapraszam do subskrypcji i na razie hej.